Instagram planuje wprowadzić zmiany, które miałyby zapobiegać kradzieży zdjęć. Twórcom aplikacji użytkownicy zarzucają, że ci robią zbyt mało, aby zapobiec nadużywania ich twórczości.
O, moja Amelio, też masz czasem wrażenie, że życie toczy się gdzieś obok?
Problem dotyczy głównie blogerów i fotografów. Szwedzki fotograf znalazł swoje zdjęcie nadrukowane na t-shircie Mango. Okazało się, że fotografia była dostępna za niecałe dziewięć funtów. Inny fotograf z Hiszpanii został wykorzystany przez Vogue'a, właściwie jego zdjęcia zostały wykorzystane. Mimo tego, że gazeta przeprosiła, fotograf podsumował przeprosiny takimi słowami. Jeśli chcecie profesjonalny materiał, traktujcie twórców też profesjonalnie.
Czuję we środku takie, takie jakieś ciepłe mrowienie. Jakbym miał owsiki!
Gdzie leży problem? Pewnie w zbyt ogólnie ujętych warunkach licencji. Blogerzy narzekają, że ich zdjęcia są kradzione od ośmiu do dziesięciu razy w miesiącu. Instagram zapowiedział zmiany, ale na razie nie wiadomo jakie. Być może problemem jest to, że niektóre osoby nie tylko swojego mózgu używają okazjonalnie, ale też chętnie pokorzystaliby z cudzego.